Jest z nami także zawodnik Wiktorii Częstochowa Paweł Nocuń. Jak ocena tego spotkania?
Bardzo chaotyczny mecz, dużo błędów z naszej strony, z przeciwnika strony, niewykorzystane sytuacje, jak i z jednej, jak i z drugiej strony. Ogólnie powiem mecz no, na remis, mogliśmy wygrać, mogliśmy przegrać, także też trzeba cieszyć się z jednego punktu, jaki mamy.
Większość kibiców zadaje sobie pytanie, skąd się tutaj wziąłeś, jak do tego doszło? Jeszcze nie tak dawno biegałeś po boiskach wyższej ligi.
No, że tak powiem, troszkę sprawy potoczyły się inaczej. Dostałem szansę jako próbować swoich sił jako trener z grupami młodzieżowymi, też pomagam przy drugiej drużynie jako kierownik, asystent, uczę się. No i stwierdziłem, że pójdę w tym kierunku, a tutaj, jeżeli czas mi pozwoli, będę też pomagał właśnie chłopakom tak jak dzisiaj.
Powiedz, jak ze zdrowiem, bo twoje perypetie były bardzo, bardzo ogromne. Właśnie to chyba w głównej mierze też zaważyło o tym, że z wyższego poziomu zeszłeś. Czy jest wszystko ok i co konkretnie było?
No, konkretnie to miałem zerwane krzyżowe, że tak powiem, wiązadła w lewym kolanie. Długo nie grałem, gdzieś ta forma spadła, prawda, kilogramy poszły do góry. Myślę, że też główną byłą przyczyną to właśnie, że gdzieś nie udało się zagrać wyżej. Teraz też problem z drugim kolanem, dzisiaj też mi uciekło, ale na szczęście jest wszystko w porządku.
Jako jeden ze starszych, można powiedzieć, tutaj dałeś sygnał do gonienia tego wyniku. Później mimo kilku akcji, czego zabrakło? To są młode chłopaki jeszcze.
Tak, młode chłopaki, takiej dokładności, zimnej krwi. Też miałem sam sytuację, którą też źle zakończyłem, powinien też się lepiej zachować, no ale no niestety taki, że tak powiem, taki jest sport, zabrakło zimnej krwi, niestety tylko 1-1.
Czy przed wami postawiono tutaj jakiś konkretny cel, czy ogrywanie się?
Czy konkretny cel? No sami sobie postawiliśmy jakiś cel, prawda, żeby teraz awansować do tej pierwszej czwórki, żeby później mieć spokojną, że tak powiem, następną rundę i walczyć w tej grupie, że tak powiem, mistrzowskiej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.